Witam Was w kolejnym odcinku z Zwiedzanie Szkocji w Kinolu. Las, drzewo choinkowe, o tak właśnie wygląda. O. I Oskarek was znajomy, jak widzicie. Uśmiechnięty. Cały czas. O. I tak właśnie sobie podróżujemy właśnie po lesie. I tutaj jak to taki trawa. O. I to wszystko. O. Oskuś! I te drzewa choinkowe. I takie drzewa. Jest tu dużo właśnie. Trzeba tu też właśnie podziwiać drzewa, bo drzewa dużo dają też znaczenia. O. Tego piękna. O. I tu Oskar sobie biegnie. O. I ten dźwięk ptaszków, jak śpiewają cały. Wszystko tu możecie właśnie zobaczyć. Jak chodzić psem. Chodź, Oskar. Tutaj. Przywitaj się. I już jest zmęczony, <laughs> uśmiechnięta. I już jest Oskareczek. I już zadowolony. Pobiegał sobie po sarenką, ale wrócił. Nic nie zrobił. No. Jak widzicie, zadowolony. I ma właśnie ten wybieg. Właśnie o to chodzi właśnie, żeby dawać psu całkowity wybiegi. Ja mu wtedy chodzi już zadowolony. O. Oskar to! Uważa, tak mówię. Oskuś! Chodź tu! Oskar! O. Widzicie. Tam jest.
To taki on jest zwinny, że nawet mu takie coś stromego nie przeszkadza, żeby się tam dostać. To właśnie to jest pies właśnie znany tego i zwinności, z tego, jakie właśnie posiada ten właśnie pies Akita Japanese. Stara rasa właśnie psów używana właśnie przez samurajów. Dużo pokoleń przeszła, groziło jej wyginięcie za czasu II wojny światowej. A jak widać, przetrwała aż do dziś i jest zadowolona właśnie i uwielbiana. Ta właśnie Japanese Akita rasa. O. Pokaż się, Oskarko. O. Zobaczcie i podziwiajcie właśnie. I od razu widzicie oczami, abyście właśnie o to chodzi, żeby właśnie przez wasze lajkowanie, udostępnianie, pisanie komentarzy właśnie polecam, gdzie byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli zobaczyć, to co byście chcieli mniej więcej no, przeżyć, albo jakie gdzie, jakim pod namiotem, albo jak w lesie, to jak się ciepło zrobi w miarę, to i przez wasze właśnie lajkowanie będę mógł do tego się przygotować, kupować sprzęty, no różne sprzęty. Po prostu przez wasze właśnie lajkowanie, udostępnianie, polecanie mnie innym właśnie oglądalności waszej, bo na tym właśnie wszystkim mi na was zależy właśnie. Się właśnie podziwiali właśnie te krajobrazy skockie. No i całą prawdę właśnie, jak to właśnie funkcjonuje i ta o Szkocji właśnie. Te filmy i właśnie przez wasze komentarze właśnie daje mi tu motywację, żeby nagrywać właśnie i pokazywać wam całą piękność i jak przetrwać pod namiotem w lesie w Szkocji i ten, że da tak radę nawet i też i przy takich warunkach, jakie też ciepło zrobi i w różnych okolicznościach. No. Z psem. Że z psem też można właśnie iść pod namiot i miło spędzić czas, a nie, że ludzie zamykają psy w domach. No. Serdecznie polecam następnego mojego odcinku o psach i będziemy teraz nagrywać jeszcze o chodzeniu po drzewach i to wszystko, żebyście mnie właśnie tu polecali i wszystko, co będziecie właśnie chcieli zobaczyć, całe te rejony skockie, jakie funkcjonują. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym moich odcinków Podróż przez świat i po Szkocji. Zaczynamy najpierw od Szkocji.
No, na nogach. Wszystko jest właśnie z psem. Na nogach, jak widzicie, o ruchu troszeczkę, a nie siedzenia w domach zamknięci. <laughs> Całe życie w domu. Człowiek się tak właśnie jest. Brak ruchu i później się starzeje na stałe. A tak te drzewa. I nie podziwiamy, co jest dane nam tak naprawdę. Jakie to piękno i to wszystko. Całe urodzenie. Dlatego serdecznie polecam do oglądania następnych moich filmików.